Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Z tej strony Rafał z Detailing Ozon Mat. Słuchajcie, zrobiło się bardzo ciepło. Wszyscy teraz chcą mieć odgrzybioną klimatyzację. Dziękuję, że tak bardzo dużo dzwonicie. Dziękuję za wsparcie, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję, że oglądacie, że wierzycie w tą metodę. Dziękuję, że pytacie, lajkujecie, subskrybujecie. Dzięki za Wasze pytania. Staram się odpowiadać na wszystkie pytania. Ostatnio odpowiadałem Wam na temat filtrów. Fajnie, że się Pan zainteresował. Natomiast ja dodam, że w zeszłym roku byłem na targach poznańskich. Widziałem komorę, gdzie się bada różne filtry kabinowe i tak dalej. Szkoda, że nie nakręciłem tego materiału, bo uważałem, że to nie będzie tak istotne. Natomiast okazuje się, że kwestia filtrów kabinowych to dość złożona sytuacja. Od zwykłych filtrów po filtry bioniczne oraz filtry z natryskiwanymi tak naprawdę ujemnymi jonami. Pomimo tego, że niektórzy producenci mówią, że są to zwykłe filtry bawełniane czy fizelinowe, to nie do końca tak jest. Te markowe niektóre potrafią mieć wstrzykiwane w tą pierwszą warstwę, która jest z tworzyw sztucznych, po prostu jony ujemne, które wyłapują ładunek potencjalny dodatni wszystkich zanieczyszczeń i dużo więcej się tego osadza. Natomiast ja w to do końca nie wierzę, wolę filtry węglowe, pomimo tej absorpcji, tak naprawdę te filtry Wam dużo lepiej filtrują i tak dalej. Ale słuchajcie, jak widzicie, gadżety, które używam, to macie tutaj wszystkie. Metoda została moja hybrydowa, jak gdyby zupgrade'owana. Robię jeszcze inaczej, jeszcze lepiej, osiągnąłem lepszy skutek. Jak widzicie, wszystkie urządzenia mają przeglądy. Mamy tutaj paszport techniczny z miernika stężeń ozonu. Ten będzie leciał za chwilę po sezonie. Bardzo dużo teraz jest pytań od Państwa, kiedy mogę przyjechać, kiedy zrobić i tak dalej. Ja zapraszam Państwa, tylko wszyscy w kolejce, no ja wszystkich sam nie przerobię. Na pewno ta metoda się sprawdza, na pewno daje najlepszy skutek, najlepszy efekt i najdłuższą trwałość, jeżeli chodzi o dezynfekcję klimatyzacji, ponieważ my połączyliśmy kilka aspektów, nie tylko same ozonowanie, nie tylko same czyszczenie chemiczne parownika i zamgławiania, i wietrzenia, i to wszystko jest w pewnych aspektach tak naprawdę czasowych, dlatego ta metoda jest taka skuteczna. Słuchajcie, wczoraj zakończyłem pana z Toyotą, był wszędzie, robił wszędzie, czyścił sobie środkiem na bazie alkoholu, próbował to robić, nie zdało to egzaminu, także no, skończyliśmy ponad 6 godzin, to trwało, zobaczymy, pan się odezwie za 2-3 tygodnie. Zresztą zawsze daję taki pryzmat czasowy swoim, że tak powiem, klientom, którzy mają czas na to, żeby przetestować skuteczność tej metody i wtedy ewentualnie się wypowiadają. Słuchajcie, zapraszam Was do materiałów, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, dziękuję, że jesteście. Za chwilę kręcę materiał odnośnie granatów do klimatyzacji, poruszymy sobie pewien aspekt, pokażę Wam co i jak, opowiem, wrzucę pewne materiały dotyczące tak naprawdę z czego to jest zrobione, Jak to działa toksycznie dla Was i w ogóle szok, co się tam znajduje. Dobra, nie przedłużam. Zapraszam Was do materiałów. To tylko część gadżetów, które wyciągnąłem, chciałem Wam pokazać. Jeżeli robić jakiekolwiek odgrzybianie klimatyzacji, to trzeba to robić z miernikami, trzeba to robić w odpowiednich progach czasowych. Większość wszystkich ozonowiczów czy operatorów ozonów, czy to w przeglądach klimatyzacji, wiecie jak robi? Ja Wam powiem jak. 30 minut stężenia ozonu, nie wiadomo jakiego, bo nie mają mierników. Nie daj Boże, robią to na słońcu. To już jest w ogóle dramat. I nie tylko tu mówimy o panach pod namiotami, którzy wyrosną jak grzyby po deszczu, co tak zawsze mówię, ale tak samo robią ci panowie, którzy robią przeglądy mechaniczne klimatyzacji i szacun im za to, co robią. Natomiast jest to tak niebotyczny i kardynalny błąd, że ozonują w pełnym słońcu, gdzie ta UVA, UVB, czasami minimalne stężenie tych promieni procentowe UVC niweluje nam to wszystko. To wszystko jest bardzo złe, bardzo toksyczne. Nie wiemy, kiedy generatory ozonu były kalibrowane, kiedy były badane, kiedy były robione. Słuchajcie, pytajcie o to, dopytujcie, bo zrobicie sobie więcej krzywdy niż pożytku. Zamiast dezynfekowania odpowiedniej klimatyzacji waszej w aucie, zrobicie sobie bardzo duży błąd, bo wytworzycie więcej związków toksycznych i chemicznych, za które zapłacicie. Nie chodzi o to tam, czy to jest 50, 40, 60 zł, czy 100 zł, tylko zrobicie sobie bardzo dużą krzywdę z toksycznych związków, które się wytwarzają po ozonowaniu. I teraz wy nie wiecie, w jakim stężeniu tak naprawdę robicie te odgrzybienie klimatyzacji, ze względu na to, że nie widzicie, jakie osiągacie stężenia, w jakich progach należy pracować, jakie są logarytmy usuwania tak naprawdę tych związków, które Wam brudzą tą klimatyzację. Mówimy tu o grzybach, pleśniach, sporach, prądkach, później są przetrwalniki. No tego jest sporo, ja tu nie chcę się wymądrzać, bo nie jestem profesjonalnym chemikiem, ale trochę o tym czytam, cały czas powiększam swoją wiedzę i tak naprawdę zanim oddacie swoje auto do ozonowania, to zapytajcie, na jakim sprzęcie pracują, czy są pomiary, ile czasu wietrzą, czy sprzątają po ozonowaniu. To jest bardzo ważne. Ważniejszy jest aspekt wietrzenia auta po ozonowaniu, jak tak naprawdę aspekt samego ozonowania. Bo jeżeli facet ma sprawny sprzęt, czy tam facetka, czy tam pani, żeby niefrasobliwie pewnych rzeczy nie mówić. Bo tych filmów jest masa na YouTubie i ja nie neguję tego, że mają z tego biznes, okej, róbcie to, słuchajcie, im nas więcej, tym lepiej, ale róbmy to zgodnie z jakością, róbmy to na urządzeniach pomiarowych, ale jeżeli ktoś wkłada generator ozonu, nie wiadomo kiedy był sprawdzany, nie wiadomo jakie substancje się tam przenoszą na te płytkowe generatory ozonu. Wyobraźcie sobie, że W dużej ilości są używane środki do konserwowania tak naprawdę plastików, winyli oraz materiałów tapicerowanych. One wytwarzają substancje tłuste przy pewnych temperaturach. Ja już nie mówię tutaj o ozonowaniu w skrajnie wysokich temperaturach, bo powyżej 23,5, 23,7 ten ozon już praktycznie nie występuje. Jeszcze niech na to wali słońce, gdzie jest auto ozonowane w pełnym słońcu. Wtedy macie kardynalny problem tak naprawdę i nie daj Boże, jeszcze wracając do tego generatora ozonu, na tych płytkach osadzają się te wszystkie związki tłuste, które są. Wtedy następuje przepalenie tak zwanej tej płytki. Nie ma wtedy tego gęstości tego ozonu, a między szczelinami, w których między płytką dodatnią a ujemną, gdzie następują wyładowania koronowe, tak naprawdę robi się szczelina, robią się przebicia, wytwarza się masa tak naprawdę dużo toksycznych związków, bo wyładowania koronowe wytwarzają się w plazmie, żebyście wiedzieli, to jest plazma niskowagowa tak naprawdę, gdzie ona oddziaływuje tak naprawdę na polaryzację, pęd tak naprawdę tych cząsteczek ozonu i to one wtedy się Wam łączą w odpowiedni sposób. One się rozkładają do tlenu atmosferycznego i tlenu cząsteczkowego tak naprawdę, czy atomowego. Nie chcę tutaj przekręcić nazwy, żebyście Państwo nie powiedzieli, że mówię o jakichś głupotach. Natomiast tak naprawdę pamiętajcie, że ten ozon trzeba rozłożyć później i związki, które się wytwarzają, tak zwane te szkodliwe tlenki ozonu, czy ozonki, jak wy to nazywacie, czy kwas azotowy, to wszystko trzeba zniwelować. Później trzeba się tego pozbyć z auta. Także jeżeli to robić, ozon jest świetną perspektywą. Ozon jest super gazem, tritlenem tak zwanym, alotropowym, czyli przy tym samym stałym stanie, dajmy na to gazowym, przechodzi z jednej substancji w drugą. To tak samo jest z węglem, gdzie później macie grafit, mamy później diament, no i grafen. No i też z jednego tak naprawdę składu chemicznego, znaczy z jednej postaci tak naprawdę, czyli węgla, uzyskujemy różne tak naprawdę związki chemiczne, to chciałem powiedzieć. Za dużo chcę Wam powiedzieć i przekazać i dlatego ten baniak tak trochę się plącze na tym języku. Ale w każdym bądź razie proszę Państwa, abyście zwracali uwagę na to, gdzie i jak i u kogo ozonujecie, jakim sprzętem. Róbcie to w cieniu, róbcie to w tej chwili na wysokich temperaturach, jeżeli nie macie możliwości pracować tak jak ja, że możecie schłodzić to pomieszczenie, no to ozonujcie, ale owszem, na załączonej klimatyzacji, ale musicie też pamiętać, że jeżeli macie brudny ten parownik, to nic Wam to nie da. To jest tylko tak naprawdę zabicie lotnych związków, które się wytwarzają na kanałach oraz pierwszych częściach składowych parownika, a dalej w środku lameli to wszystko siedzi. I tu jest problem. Jeszcze nie daj Boże, ludzie ozonują Z założonymi filtrami kabinowymi, które są z węglem aktywnym, absorberem akurat ozonu. No, jedno wytycza drugie, no, wyklucza drugie. Także no, proszę Państwa, róbcie to z głową, róbcie to dla własnego zdrowia i zdrowia Waszych najbliższych. Także jak ktoś ma pytania, proszę pytać, dzwonić, ja postaram się odpowiedzieć. Chętnych, którzy chcą skorzystać z tej metody, zapraszam. Zazwyczaj działa to bardzo skutecznie. Oczywiście ja też się uczę, dokształcam i staram się tą metodę jako pionier tej metody cały czas, że tak powiem, upgrade'ować. Natomiast na tą chwilę, z tego co słyszałem od ludzi, a mam rekordzistów, którzy przyjeżdżają z klimatyzacją i mówią że im nie śmierdzi 5 lat. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe po prostu. Sam się zastanawiam dlaczego, no ale słuchajcie, rzeczywiście w tym Hyundaiu, którym robiłem niedawno, pan był niespełna 5 lat, 4 lata z kawałkiem temu, no i mówię, że nic nie robił. Ciężko mi w to uwierzyć, no ale jeżeli tak jest, no to super, że w niektórych autach to tak działa. Nie wiem w jaki sposób, nie dopytywałem go, użytkuje tej klimatyzacji. W każdym bądź razie pamiętajcie, przy tej metodzie, która jest, którą ja tak naprawdę propaguję, tą metodę hybrydową, po wyczyszczeniu klimatyzacji nie wolno jest jej używać minimum 48 godzin do 72, ponieważ czynne środki jak azotan srebra oraz tak naprawdę inhibitory korozji, które uzupełniają lamele parownika po wyczyszczeniu. Później się na to kładzie jeszcze inny związek, który tak naprawdę jest związkiem grzybobójczym, pleśniobójczym, bakteriobójczym, sporobójczym, przetrwalnikowym. No naprawdę pełen aspekt i zastosowanie. I połączyłem tutaj nie jeden środek, bo zawsze mówię o nanoklinie, ale również i klimatę. Świetny produkt również też. Także połączyłem to, wyciągnąłem najlepsze aspekty tych metod, pobadałem, jakie związki się wytwarzają, ile czasu potrzeba na rozłam, jak to należy usunąć, jak to należy sprzątnąć. Także no mówię, ja osiągam wysokie logarytmy i skuteczność tej metody ze względu na to, że robię to wszystko generalnie z miernikami w pomiarach i jesteśmy w stanie usunąć bardzo dużą ilość tych wszystkich zanieczyszczeń, zabrudzeń, tych wszystkich szkodliwych substancji, które tak naprawdę Państwu szkodzą. Dodatkowo powiem Państwu tak, mam takie badania, gdzie okazuje się, że nawet auto wyprane detailingowo jest usunięte tutaj z wszystkich tych materiałów tapicerowanych bardzo duża ilość tych wszystkich brudów, zanieczyszczeń, materiał świetnie wygląda, jest czysty i tak dalej. Natomiast jeżeli auta nie są na przykład ozonowane dobrymi generatorami ozonu, gdzie ten gaz nam wejdzie wszędzie, bo dużo ludzi, którzy opiera auta, nie wyciąga tak naprawdę tych wszystkich foteli i innych rzeczy. No każdy robi na swój sposób, jak najbardziej ja to szanuję.
Każdy niech robi jak uważa, ale jest takie badanie, które mówi o tym, że po tygodniu użytkowania już, dajmy na to, usunęliśmy tam 88% zabrudzeń, to tak Wam strzelam, tylko prowizorycznie, bo czasami jest więcej, czasami jest mniej, w zależności kto i jak wykona jaką usługę. I w tym momencie, jeżeli mam te 88-85% usuniętych zabrudzeń tych powierzchniowych, to część Wam i tak wejdzie w materiał poniżej materiału tapicerowanego i wtedy właśnie stosuje się ozonowanie, ale po ozonowaniu wyciera się tą tapicerkę i później się zamgławia odpowiednimi środkami, które wnikają w pory, aby usunąć resztę tych związków, a później dopiero się tak naprawdę odkurza te auta. Także tak to wygląda i tak to powinno być robione. A w tym badaniu wychodzi tak, że po tygodniu użytkowania, jak mieliście tam, dajmy na to, zostało tam 0, znaczy 3% z kawałkiem do 6, czasami 9% zostaje tych zabrudzeń, czasami 12, czasami 15, no mówię, w zależności jaka jest metoda, jakie związki chemiczne są użyte do prania materiałów tapicerowanych oraz czym zostanie usunięty cały ten kokpit i tak dalej. No, mówimy tutaj o czyszczeniu, czy to na zasadzie kosmetyki samochodowej, czy na zasadzie tak naprawdę no, sztuki detailingu, tak to nazwijmy, bo żeby kogoś nie obrazić. Okazuje się, że jeżeli auta nie są ozonowane, co moim zdaniem jest to nieodzowny czynnik i powinien być na wyposażeniu każdego detailera, mamy tak naprawdę po tygodniu wzrost już ponad 60% całych tych wszystkich zanieczyszczeń, zabrudzeń i tak dalej. No i teraz to się rozwija, tapicerka jest niby czysta, ale to nie ma nic wspólnego z usunięciem bakterii, grzybów, roztoczy, gdzie w tej chwili jest ciepło, przenosicie to wszystko na kierownicę, na gałkę zmiany biegów, nie daj Boże się przypocicie, zostaje to Wam w materiale tapicerowanym. Także no, jest aspekt i szeroka gama. Także pamiętajcie, ozonujcie bezpiecznie, odgrzybiajcie klimatyzację bezpiecznie. Ja za chwilę biorę się za nagrywanie filmu dotyczącego granatów. Opowiem, powiem co i jak, powiem z jakich substancji jest to złożone, a uwierzcie mi, to jest dramat. Prześledziłem na rynku ogólnie u nas dostępnych od dużych marketów poprzez hurtownie motoryzacyjne, które sprzedają tak naprawdę te granaty. Nie ma w tym nic dobrego. Jest to wręcz bardzo szkodliwe, ale o tym nagrywam za chwilę osobny materiał. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału, materiałów. Lajkujcie, subskrybujcie, przekazujcie ten kanał innym. Dziękuję uprzejmie i pozdrawiam Was serdecznie. Rafał z Detailing Ozon Mat Płock.